Aby wyćwiczyć swoją pracę w trybie obiektowym, jednym z takich prostych ćwiczeń jest zrobienie bałwanka. Bałwanek, którego mam na myśli, może wyglądać na przykład tak, jak ten, którego teraz tutaj wczytuję. Chwilę muszę poczekać, aż się załaduje. Nie wiem, czemu się nie wczytał jeszcze, ale zobaczymy. Na przykład coś takiego. Wszystko, co tutaj widzimy, zostało zrobione w trybie obiektowym, a więc każdy z tych obiektów to jest osobna bryła. A więc widzimy, że na przykład kapelusz został zrobiony w podobny sposób, jest także rondo, oczywiście przykryte śniegiem, w pewien sposób jest to wtyczka, no i mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo ustawionych specjalnie tych włosów w miotle oraz sople w różnych miejscach, teren, choinka, taka biedna, no ale jakaś jest. Więc to wszystko to są wszystko osobne obiekty i całą ich listę widać również w outlinerze. Jest ich dosyć sporo, nie trzeba się tym przejmować. Aby zrobić takiego bałwanka, należy zacząć od prostych, geometrycznych obiektów i pracować należy cały czas w trybie obiektowym. Jedyne, co w tym ćwiczeniu jest istotne, to nauka zarządzania nawigacją, oglądania ekranu i dopasowywania do siebie obiektów, a także kilka podstawowych operacji związanych ze skalowaniem, przesuwaniem, dopasowywaniem obiektów i tak dalej. Zaczynamy od do-, dodania na scenę kulki. Wybieramy sobie Mesh z menu przez Shift A, następnie U V Sphere. To jest kulka, która powinna stać idealnie w środku układów współrzędnych. Jeżeli nie stoi, na przykład jest gdzieś indziej, bo przesunęliśmy kursor trzy D, to oczywiście doda się w tym miejscu. Jeżeli tak bym ją dodał, można ją bardzo szybko przewrócić, czy też raczej przesunąć do środka układów współrzędnych, kiedy nacisnę klawisze Alt G. Oczywiście Shift C wcześniej ustawia mi ten kursor trzy D w miejscu, gdzie jest środek układów współrzędnych i wtedy tak każdy obiekt nowy tam wstanie. Teraz jeżeli dodałem już taką kulkę, to widać od razu, że jest cieniowana w formie takich prostokątów. Aby nie było takich prostokątów, używam menu podręcznego, które mam u siebie pod klawiszem W. Osoby zaznaczające przez lewy klawisz myszy mogą nacisnąć prawy klawisz myszy. Jak zaznaczę w tym, znaczy wcisnę W, to w tym menu mam Shade Smooth. I to powoduje, że obiekt staje się wtedy cieniowany w taki sposób, jakby był całkowicie gładki. Więc mam kulkę i teraz jak ustawię się w widoku ortograficznym od przodu, widzę, że kulka jest idealnie okrągła. Aby lepiej wyglądała, mogę ją przenieść do góry przez G, Z i następnie przesunąć ją kilka razy w siatce. Potem mogę ją przeskalować przez Z z klawiszem S, a raczej S Z i później skopiować szybko kulkę poprzez Shift D, przesunięcie do góry i znowuż ewentualne skalowanie, pomniejszenie. Następnie przesuwam ją znowuż i naciskam Alt S, aby zresetować kolistość i pomniejszam do takiego rozmiaru, żeby była to głowa bałwanka. To jest taki najprostszy bałwanek. Mogę zaznaczyć kilka elementów, przesunąć je troszkę niżej, dodać jakiegoś plane'a i tego plane'a mogę rozciągnąć po to, aby stworzyła się jakaś podłoga dla niego. Taki prosty obiekt powinniśmy już umieć ustawić. A więc to, co tutaj jest w zasadzie wytyczne, to to, żeby on stał mniej więcej na podłożu i żeby miał lekko spłaszczone te kulki. Rozmiar głowy możemy sobie dopasować i również umieszczenie tej głowy. Potem, aby zrobić tę scenę ciekawszą, dodajemy kolejne obiekty. Na przykład takim dobrym obiektem jest stożek.
Stożek nam się przyda przynajmniej dwa razy. Raz, żeby zrobić nos tego bałwanka, a raz, żeby zrobić jego kapelusz. Zauważcie, że stożek to jest obiekt, który mogę zmodyfikować po jego dodaniu. Jest to panel ostatniej operacji i w tym panelu ostatniej operacji mogę określić drugi promień tego stożka. Więc mogę go troszkę rozciągnąć, tak jak widzicie. Tego typu rozciągnięcie stożka jest przydatne, ponieważ dzięki niemu mogę później przeskalować ten stożek, podnieść do góry i mam już na głowie bałwanka coś na kształt wiadra. Przy okazji, jeżeli nie podoba Wam się cieniowanie tego w paski, można nacisnąć W i wybrać Shade Auto Smooth. Jeżeli wybierzemy samo Smooth, to to nie będzie dobrze wyglądało, będzie takie zaokrąglone, przypominać troszeczkę będzie kulę, z której wycięto taki dziwny kształt wiadra. A tutaj jak wezmę Auto Smooth, to dodatkowo na krawędzi pojawi się... O, ciekawy błąd, tego nie widziałem. Co my tu mamy? No asset found at path. What? Bardzo dziwne. Ok, mam tu jakiś dziwny błąd, którego się nie spodziewałem. Nie wiem, skąd się wziął, więc można spróbować poszukać czegoś na przykład w menu Object na temat shadingu. Gdzieś tutaj jest Shade Flat, na przykład Shade Auto Smooth i tak dalej. Jak widzę, nie ma jakiegoś elementu. Bardzo dziwny błąd, pierwszy raz go widzę, zaskoczył mnie. Więc żeby nie tracić czasu, przejdźmy nad tym do porządku dziennego. Zrobię na razie Shade Flat. Nie wiem, skąd się w ogóle taki błąd wziął. Dziwne, będę musiał później sprawdzić swoją konfigurację. Taki garnek na głowie mógłbym także wzbogacić o coś w rodzaju ronda, a to mogę zrobić szybko, na przykład z czegoś takiego jak cylinder, który należy prze-, później przeskalować. A więc naciskam S Z, przeskalowuję, następnie jeszcze dodatkowo S, przesuwam go do góry, żeby było to coś takiego. Nie wiem, czy to jest akurat odpowiednie, ale mogę zawsze przeskalować to później jeszcze raz, na przykład S Z i spłaszczyć nieco. Całość jak zaznaczę we dwójkę, będę mógł to przeskalować jeszcze trochę, przekręcić przez R, następnie przesunąć i ustawić tak, żeby ten bałwanek miał lekko zawadiacko przechylony kapelusz. Być może coś takiego, być może stwierdzicie, że można to powiększyć i na przykład ustawić jakoś tak. Zobaczcie też, że jeżeli chcę na przykład przesunąć taki garnek na głowie w osi tego garnka, czyli takiej na ukos, to nie wystarczy nacisnąć same G, a później Z. G i Z przesuwać będzie w pionie, dlatego że jestem teraz w takim układzie odniesienia globalnym. Musiałbym być w lokalnym, ale nie ma problemu, nie muszę tego zmieniać. Wystarczy, że nacisnę G, później Z jeden raz, a później drugi raz. I w tym momencie mam oś lokalną, po której mogę przesuwać dany obiekt. No więc to jest akurat przydatne w tym momencie, więc warto o tym wspomnieć. Taki bałwanek powinien mieć jeszcze stożek, który będzie jego nosem, a więc dodaję stożek. Tutaj usuwam to zniekształcenie. Mogę też zrobić troszeczkę mniejszy promień, żeby stożek już był na dzień dobry troszeczkę ostrzejszy. Pomniejszam go następnie i zauważcie, przy pomniejszaniu przez S, jak kliknę, żeby zaakceptować to pomniejszenie, to panel ostatniej operacji zmienia się na operację Resize. Jak przesunę ten stożek, to będę miał operację Move. Jak obrócę, będzie operacja Rotate. A więc ten panel zawsze określa efekt działania ostatniej operacji. I mogę tę ostatnią operację tutaj ewentualnie jeszcze poprawić, ale tylko ten jeden raz tuż po wykonaniu tej operacji. Jeżeli teraz przesunę ten stożek, to już samej rotacji nie poprawię, chyba że wywołam następną operację rotacji.
Mam teraz bałwanka z nosem, ale jest to bałwanek, który w ogóle nic nie widzi. Dodajmy zatem coś takiego jak icosphere. Ten icosphere to jest inny rodzaj kuli, zbudowanej z samych trójkątów. I ta kula obecnie ma tych trójkątów za dużo, więc otworzę panel ostatniej operacji, zmienię subdivisions na jeden. W tym momencie jest ich troszeczkę mniej, tych podziałów. Taką kulę następnie pomniejszę do rozmiaru jakiegoś niewielkiego kamyka i chciałem tę kulę użyć, żeby zrobić bałwankowi oczy. Ale ustawienie tej kuli w tym momencie jest dosyć trudne, bo muszę ją przesunąć najpierw tam, gdzie ma być oko, następnie przekręcić ten widok i zobaczyć, czy to oko jest z tyłu głowy, czy przesunąć je na sam przód, później znowu troszeczkę przesunąć. Tak wiecie, wyczaić trzeba to miejsce, kiedy to będzie przenikało się przez, powiedzmy sobie, połowę takiego kamienia. Czyli ten centrum obiektu będzie na powierzchni, powiedzmy sobie, tej dużej kuli. I oczywiście jest to kłopotliwe, trzeba scenę obracać i w zasadzie dobrze, żebyście tak porobili trochę, natomiast jest też szybszy sposób. Teraz skopiuję sobie ten obiekt, postawię go z tej strony w powietrzu i wezmę sobie stąd, ze Snapping Options, coś takiego jak snapowanie, czy też dociąganie, przysuwanie do ścian. I do ścian będę przysuwał taki element tego obiektu jak centrum. Więc trzeba zaznaczyć jeszcze center. I teraz jak nacisnę klawisz G, to oczywiście jestem w trybie przesuwania, żadna filozofia, i teraz wciskam klawisz Ctrl. Jak widać, ten obiekt nie skacze po siatce, tak jakby skakał do tej pory. Natomiast jak wezmę sobie myszkę i tą myszkę gdzieś będę trzymał w tym miejscu, a potem nacisnę G i ją przesunę nad ścianę i wcisnę Ctrl, to będę miał elegancko dopasowanie od razu do tej ściany, na której trzymam mysz. Więc w tym przypadku to będzie na przykład to miejsce, nie? Ok, teraz mogę skopiować kilka razy taki kamień, Shift D, a następnie Ctrl i od razu dociągam go jakby do powierzchni. Zobaczcie, jak to fajnie działa. Mogę go trochę pomniejszyć i znowuż Shift D, kamień sobie lata przyklejony do myszki, wciskam Ctrl, najeżdżam na jakąś ścianę i ustawiam. Mogę w tym momencie z dowolnego jakby położenia uzyskać dopasowanie, dociągnięcie do ścian wszystkich tych elementów, które są ustawione, zobaczcie, elegancko. No i tak samo mogę zrobić też, jak spojrzę na przykład na scenę w widoku od lewej strony, to jest Left Orthographic, czyli Ctrl z trójką na klawiaturze numerycznej. I teraz mogę skopiować taki kamyk gdzieś tutaj, z Ctrlem go ustawić, powiększyć troszkę i z takich kamyków możemy zrobić eleganckie, powiedzmy sobie, guziki do tego bałwanka. Naciskam Ctrl, aby je wszystkie ładnie ustawić. Teraz, jeżeli nie nacisnę tego klawisza Ctrl, załóżmy, że mam go gdzieś tutaj, jestem na środku tego brzuszka. Nie naciskam Ctrl, tylko po prostu przesuwam, też się wydaje, że wszystko ładnie ustawiam. No oczywiście, nie? Ale jeżeli przekręcę swój widok, to się okaże, że kopiowałem w płaszczyźnie ekranu i wszystko stoi tak jakby w tej pionowej osi, wzdłuż której przesuwałem te obiekty. Więc ten Ctrl wciskany razem z tym snappingiem do centrum według ścian umożliwia mi te obiekty dociągnąć, nawet jeżeli jestem w takim widoku. G, Ctrl, klikam, później G, wciskam Ctrl i trzymam, a potem klikam. Oczywiście G naciskam tylko jeden krótki raz. Przypomnę, żeby nie wciskać i nie trzymać niepotrzebnie klawiszy, ponieważ może to prowadzić do dziwnych zachowań Blendera. Włączam po prostu jakieś dodatkowe funkcje albo gesty. No i mam teraz guziczki wszędzie ustawione.
To jest taki prosty bałwanek. To, co jeszcze można do niego dodać, to torus. Torus przydaje się dlatego, że z torusa można zrobić szalik. Na przykład podniosę troszkę wyżej, obciągnę go gdzieś jak tutaj, jakoś pomniejszę, o, i będę miał teraz coś takiego jak ładnie zrobiony szalik. Jeżeli się postaram, to ten szalik można nawet wziąć, skopiować, obrócić przez dwukrotny R i zobaczyć, jakby było, gdybym na przykład wyjął go troszeczkę, na przykład gdzieś tyle. Zobaczcie, że to wygląda teraz, jakby ten szalik miał jeszcze jakiś tutaj węzełek czy coś podobnego. Jeżeli skopiuję to kolejny raz, ustawię jakoś w ten sposób przez podwójny klawisz R, to zobaczcie, mam coś w rodzaju takiej kokardki. Mogę nawet taki torus skopiować, postawić go za pomocą obrotu wokół osi X w tym momencie, w ten sposób. Trochę jeszcze przybliżyć do sceny, może jakoś tak, może jeszcze troszeczkę bardziej, minimalnie. Zobaczcie, że to tworzy taki węzeł. Mogę nawet spłaszczyć troszeczkę taki torus i rozciągnąć go na boki według osi Y w moim przypadku. I zobaczcie, że tworzy mi to całkiem przekonująco wyglądającą jakąś taką, wiecie, chustę czy coś. To jest taki element, który jest oczywiście schowany wewnątrz tego bałwanka. Nie jest to najlepsza geometria, ale my na razie bawimy się w bardzo prosty sposób, tylko z trybem obiektowym, więc pewne takie uproszczone efekty możemy łatwo uzyskać. Co jeszcze można dodać do takiego, do takiego bałwana? No bardzo proste, możemy skopiować mu nos, obrócić go przez Alt R, żeby nie miał żadnej rotacji, a następnie obrócić sto osiemdziesiąt stopni w ten sposób, żeby był pionowo skierowany w dół. I postawić mogę go teraz na przykład pod tą czapką. Będzie się wydawało, że z tej czapki zwisa sopel. No a ponieważ to jest klimat zimowy, to w sam raz powinno pasować. Nie można kilka takich zrobić, mniejszych lub większych, i dzięki temu macie dodatkowy ciekawy element, na którym można zawiesić oko. Co jeszcze można zrobić? Można zrobić na przykład coś takiego, że dodam ten, dodam ręce do tego bałwanka, na przykład przesunę je w takiej osi, a następnie przeskaluję troszeczkę. Być może będzie to trzeba przeskalować kilka razy, na przykład coś takiego. Tutaj w osi X należałoby tą rękę mu zrobić i trochę ją teraz wyciągnę. Zobaczcie, jest coś w rodzaju takiej małej rączki. Może jest trochę za chuda, można ją powiększyć, można ją przekręcić. Ok, coś takiego można zrobić. Jak będzie troszeczkę wystawała, może nie ma za dużego problemu. Coś takiego może. Ok. Widzicie? Wydaje się, że bałwan teraz trzyma taką jedną rękę gdzieś tam. No i to jest oczywiście taki sposób na pracę z takim bałwankiem. Tutaj tak samo można zrobić. Tą rączkę można mu dać do przodu. O, jakoś tak. I już jest coś, co mogłoby się nawet jakoś tam bronić, nie? Nie wiem, czy on dobrze wygląda. Tak samo też możecie spróbować zrobić mu nogi na przykład. Więc skopiuję tę kulkę Alt S, następnie ją trochę pomniejszę i zobaczcie, jest taka kuleczka jedna i druga. Jak w takich misiach albo w jakiejś, powiedzmy sobie, zabawce czy kimś takim.
Oczywiście wygląda to dosyć pretensjonalnie, jest nadal bardzo, bardzo prosty, ale my cały czas, przypomnę, pracujemy z podstawami, ok? To są jeszcze podstawy i głównym celem tego ćwiczenia jest to, żebyście ogarnęli nawigację w viewporcie, obroty, skalowanie, ustawianie różnego rodzaju obiektów, rotację i tego typu rzeczy. Widać teraz, że jak nacisnę jedynkę na numpadzie, jestem ustawiony od przodu, to ten bałwanek patrzy sobie w bok, więc mogę zaznaczyć całą scenę i obrócić go poprzez R, X i na przykład obrót, czy tam przesunięcie myszką. Wszystkie elementy po prostu przekręcę dziewięćdziesiąt stopni i mam go teraz patrzącego prosto na mnie. Możecie dodać jakieś inne obiekty. Można zrobić jakiegoś małego bałwanka, na przykład te trzy kulki można skopiować, następnie je pomniejszyć i macie teraz bałwanka baby. Coś podobnego można spokojnie ogarnąć, ok? Możecie skopiować to wiadro i postawić na przykład gdzieś obok, tak żeby się wydawało, że stoi. Tutaj można dać jakąś kulkę na tym. Można też skopiować taki nohal, żeby już było widać, że to jest kawałek bałwanka, nie? Jakieś takie akcje możecie pobudować. I co w zasadzie Wam przyjdzie do głowy, można robić. Więc jest to taki temat trochę do zabawy, trochę do klikania. No i może coś fajnego z tego wyjść. Wystarczy odrobina kreatywności i takiego zero samokrytycyzmu, ok? Zobaczyć, tutaj jest jedna głowa, taki bałwanek, a jak skopiuję te kamyki tutaj, to będę miał także oczy u tego małego knypa, można powiedzieć. Możemy pomniejszyć to oko. To może być na przykład trochę ściśnięte. Tak może wyglądać. I teraz z tego możemy mu zrobić dzioba, nie? Na przykład. O, tak wygląda. Czemu nie? Nie wygląda zbyt inteligentnie. Ok, no więc takie ćwiczenie polecam do zabawy. Jeszcze inne fajne ćwiczenie, które możecie zrobić, to jest ćwiczenie, w którym bałwanek byłby na przykład poszatkowany. Jeżeli wezmę sobie i skopiuję tego jegomościa i postawię go tutaj, to zamiast takich ładnych kulek można byłoby się pokusić o zrobienie serii cylindrów, czy też takich plasterków. Wystarczy tylko, że taki cylinder sobie skopiuję i, znaczy wstawię taki cylinder tak w ogóle i go tutaj przesunę. Dajmy go na to, że będzie gdzieś tu na górze. I teraz zobaczcie, jakbym chciał robić takie plasterki, no to przede wszystkim te cylindry ustawiam w tym miejscu, gdzie one tu powinny być, na przykład coś takiego, nie? To będzie pierwszy plaster, skopiuję go trochę niżej. Teraz naciskając Shift, znaczy S, a później Shift Z, mogę go rozciągnąć. Mogę go też dać troszkę wyżej. Chodzi o to, żeby zrobić kilka takich plasterków, jakby ten, wiecie, ten bałwan był w pewien sposób takich szkieletów zbudowany, czy z czegoś podobnego. Teraz tak, Shift D, Z, przeciągam trochę niżej, powiększę, żeby było lepiej widać. I następnie mogę nacisnąć S, żeby rozskalować, ale będzie rosła mi grubość tego klocka, jak widzicie. Więc żeby nie rosła grubość tego klocka, muszę skalować w osi X oraz Y poziomej, ale nie w osi Z, więc w takim momencie naciskam Shift Z. Podczas skalowania teraz rozciągam go jakby w poziomie i w pionie.
No i tak samo tutaj Shift D, Z, klikam, następnie S, Shift Z, skaluję i znowu Shift D, Z. Trochę go tutaj przez Shift Z przeskaluję i jeszcze jeden dodam. I to będzie taki jakby mój szkielet, który będzie tworzył mi obrys. A więc w tym momencie mogę usunąć tą kulę. Jak widzicie, mam coś podobnego do bałwanka, który, no jak widać, jest taki zupełnie wychudzony. Można także skopiować jeden z takich cylindrów, ustawić go gdzieś tutaj, skasować tą skalę, a następnie pomniejszyć, tak abyście uzyskali coś na kształt kręgosłupa. Teraz jest taki bałwanek jakby z nadziewanki czy z czegoś. Może nawet można pokusić się o to, żeby było mniej tych kości. Jeżeli część usunę, zobaczcie, wychodzi taki chudzielec. Można je trochę pogrubić. Jest to oczywiście jedna z takich wersji, które możemy sobie zbudować, ok? I taki bałwanek będzie oczywiście wyglądał troszkę gorzej. Oczy można mu skopiować, przesunąć do tego typa, żeby jeszcze się one dokładnie tutaj nakładały. Cały czas jestem, zauważcie, w tym trybie face i center przy snappingu. Mogę wziąć sobie ten obiekt i go gdzieś tutaj nakleić i tutaj też, ok? To może być nawet trochę zazowaty bałwanek, tak jak teraz. Niekoniecznie musi być całkiem normalny. No i to jest już chyba dosyć tych pomysłów. Sami na pewno wpadniecie na coś jeszcze lepszego, więc im będzie ciekawszy, im fajniejszy, im więcej szczegółów dodacie, tym będzie to oczywiście dużo ładniejsze. Jeszcze jedna rzecz, gdybyście chcieli zrobić na przykład coś w rodzaju płotu, można spróbować dodać stożek i ten stożek możecie tak ustawić, żeby miał na przykład tylko cztery wierzchołki. Cztery wierzchołki to już jest niewiele i oprócz tego można dać mu jeszcze rotację, na przykład czterdzieści pięć stopni na osi Z, więc on się będzie wydawał taki, wiecie, wyrównany całkiem. Okay? Nie musi być taki długi, więc możemy mieć tutaj na przykład zero przecinek pięć i teraz wychodzi to taki jakby szpiczasty rodzaj piramidki. Ale możemy dać mu również skalę odpowiednią. Jeżeli ja go przeskaluję na osi Y, żeby go spłaszczyć na przykład w jednej z osi, postawię może go w innym miejscu, gdzieś tu na przykład go dam, może w siatce to już zrobię. Ok. Więc teraz jest w siatce, widok od przodu, widok z lewej strony, widzicie? Wygląda w ten sposób. Mogę go teraz na osi Y przeskalować, S, Y i go skaluję, tak żeby był wąski bardzo. Jeszcze raz, myszka dalej od tego, S, Y i teraz zbliżam myszkę do samego tego klocka. S, Y, kilka razy muszę to zrobić, bo ta skala tutaj już widać, że i tak poleciała trochę. No, ale to, co dostanę, to będzie taki obiekt, widzicie? No, dziwnie się trochę przeskalował. Weźmy tutaj Y, Y może. Musiałem go przeskalować w innej troszkę osi, bo on się tu za dobrze nie skaluje. Jedna oś mi jest potrzebna, na przykład X, nie? Jak nacisnę S X, to widać, że się rozciąga, ale jakby w dwóch kierunkach naraz. Musimy pamiętać, że to jest złudzenie. Jak dam jeszcze raz X, to będzie teraz tylko jego lokalna oś X, która leci po przekątnych. Więc integruje, czy też interferuje mi tutaj z tą skalą ten mój obrót, który miałem. Więc obrót należy zniwelować. Zobaczcie, obrót jest tutaj czterdzieści pięć stopni, który ustawiłem wcześniej, żeby był równo w oczkach ustawiony, równolegle jakby. Więc nacisnę Control A, Apply Rotation i teraz już skalowanie w X czy w Y będzie przebiegało bez zakłóceń. Ok, więc teraz gdybym chciał zrobić z tego ładną sztachetę, to na przykład robię coś takiego. A następny element do sztachety to jest dodać cube i ten cube ustawić pod tym stożkiem mniej więcej. Można go trochę podnieść do góry, zwęzić, tak żeby był mniej więcej tej samej szerokości, z kontrolem oczywiście. Widzicie? I teraz można ładnie sobie to wszystko ustawić, tak jakbyście chcieli, żeby to była sztacheta. Na przykład coś takiego. Można nawet trochę powiększyć. Ok? I z takich obiektów mogę teraz zrobić płotek, czyli na przykład ustawię kilka razy tego typu rzeczy. No a potem, ups, widać, że nie obróciłem sceny i powstały mi takie cegiełki. Nie ma problemu, możemy je wszystkie zaznaczyć. Widok z góry, tego odznaczę, niepotrzebny, ten będzie aktywny w zaznaczeniu. Widok z góry mi to wszystko ładnie pokazuje, więc teraz ściskam to w osi Y, jak tu widzimy. S Y, robię z tego wąskie sztachety i przesuwam je przez G Y pod te moje elementy tutaj. Widzicie? Teraz się wszystko ładnie wyrównało. Wystarczy wszystko zaznaczyć. Mogę teraz w widoku od góry przesunąć taki płotek gdzieś w miejsce, gdzie bym chciał, żeby stał. Oczywiście dodam jeszcze do niego takie poziome sztachety, czy tam poziome elementy. Skopiuję na przykład ten element, Escape, żeby stał w tym samym miejscu, następnie R, Y, obracam go dziewięćdziesiąt stopni, troszeczkę go przeskaluję i trochę go powiększę. I zobaczcie, że taki płotek już się ładnie zaczyna bronić. Jeżeli skopiuję go dwa razy, mam elegancki segment związany z zrobieniem płotka. Więc teraz wystarczy tylko go postawić gdzieś za tymi bałwankami. Na przykład tutaj, mogę to obrócić, skopiować gdzieś tutaj dać, nie? Żeby tak za bardzo ich tam nie ograniczać również. Trochę będzie trzeba rozciągnąć też ten ich plane, na którym stoją. To jest widok od góry. Teraz zobaczcie, jaka się robi z tego przyjemna rodzinka. Mam całą tutaj scenkę. Oczywiście w podobny sposób robi się choinkę, ale żeby pokazać, jak to zrobić, a raczej żeby pokazać, jak zrobić tą miotłę, no to chyba zrobię po prostu osobne nagranie. Miotła zawiera pewien ważny element, na którym chciałem się skupić tylko i wyłącznie. No i tyle.